Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Łukasz Rogala.
Witam, panie Romanie, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat lotnictwa. Pan Łukasz jest pilotem lotnictwa cywilnego.
Dokładnie.
I porozmawiamy sobie na temat wszystkiego, co się wiąże z zawodem pilota. Dlaczego Blachownia?
Dlaczego Blachownia? No tutaj była długa batalia z moją żoną na ten temat. Od kilku lat mieszkaliśmy w Warszawie, więc żona jakby nie chciała odpuścić tego miejsca. Musimy mieszkać blisko lotniska, tak? Więc tych miejsc w Polsce nie ma za wiele, gdzie możemy znaleźć około godziny od lotniska swoje jakby mieszkanie. Okolica jest przepiękna. Można wybrać się na rowerze, jest wiele, wiele lasów, jest bardzo fajne jezioro, przy którym można pójść na lody. Powoli odkrywamy rejon. No i myślę, że będą to dobre lata.
Jest węzeł komunikacyjny z autostrady i bliskość dużego miasta, prawda?
To prawda. To też był główny czynnik, dlaczego zdecydowaliśmy akurat Blachownia. Mamy 3-4 minuty od autostrady, więc dojazd w naszym przypadku do lotniska jest bardzo dobry. To jest pół godziny do Pyrzowic.
Czy pan lata na konkretnej linii lotniczej?
To jest linia czarterowa. Świadczymy usługi głównie dla biur podróży. Latam na Boeingu 737-800. Jest to samolot, który bez tankowania, oczywiście w wersji MAX, jest w stanie dolecieć na Wyspy Zielonego Przylądka, do Dubaju.
Jak to się stało, że to marzenie każdego chłopaka zostało zrealizowane przez pana? Co pana skłoniło i co trzeba zrobić, żeby zostać pilotem?
No tutaj trochę pewnie zaskoczę wszystkich. To nie było jakieś moje marzenie od najmłodszych lat. Tutaj wiem, że rekordziści są w stanie w 2 lata uwinąć się ze zrobieniem wszystkich odpowiednich licencji do zaaplikowania do linii lotniczej. Dobry wywiad, żeby się upewnić, że przez następne 10 lat będzie wykonywał ten zawód. Jest dość specyficzny, ponieważ no, latając wcześniej na samolotach, na których mogą robić beczki, tutaj przesiadają się na samolocie, którym raczej lata się spokojnie, stabilnie. Jest to lotnisko kategorii C. Jest to lotnisko, na które może latać tylko specjalnie przeszkolony kapitan. Lotnisko, gdzie stał tylko nasz samolot, a terminal wyglądał jak szałas. Wokół nas rozpościerały się lasy.